Cześć słoneczka, witajcie na kanale Poziomka, z tej strony oczywiście Sylwia. Zapraszam Was dzisiaj na zabawę ciastoliną Play Doh z moim nowym zestawem Play Doh Kitchen Toaster Creation. A tak oto prezentuje się mój mini, mini toster Play Doh. <laughs> Malutki, prawda kochani? Z tyłu mamy fajne formy do odciśnięcia różnych fajnych kształtów, aby zrobić naszą przepyszną kanapkę albo przepysznego tosta. To samo na samym dnie. Z przodu musimy uzupełnić tylko taki guziczek. A oto reszta wszystkich elementów, które były w tym oto zestawie. No i oczywiście ciastolina Play Doh. Zaczniemy od jasno-brązowej ciastoliny i spróbujemy z niej zrobić nasze kanapki. Idealny kolor do chleba. Bierzemy zatem naszego sandwicha i jeszcze zanim zaczniemy, odrobina czerwonej ciastoliny. Zrobimy tutaj specjalny guzik albo też światełko. Dzięki temu nasz opiekacz będzie działać. Musimy go jeszcze tylko wyciągnąć i przełożyć na drugą stronę. I mamy to, zobaczcie, to jest taki jakby przycisk pokrętło, można tym obracać. Wyciągamy, do środka upychamy ciastolinę Play Doh. Wpychamy ją tutaj do samego końca. No, jestem ciekawa, jak wyjdą nam te kanapki. Może dołożę jeszcze trochę ciastoliny. W takim samym jasno-brązowym kolorze. Chcę, aby kanapka była bardzo, bardzo duża. Wciskamy. I teraz chyba najtrudniejsza rzecz, bo nakładam to z powrotem tutaj i muszę przyciskać z całej siły. O, ale tutaj trzeba dużo siły użyć. O, muszę naprężyć swoje muskuły i kanapki powinny wyskakiwać. O rany. Ciężko, muszę sobie robić przerwy. Jeszcze mocniej dociskamy. A, mamy kanapki! Same wyskoczyły. Pierwsza kanapka. Tak się prezentuje. Tutaj jakieś zagięcie mi się zrobiło. I druga kanapka. Musimy ją troszeczkę tylko wyprostować. Jest gotowa. Rozstawiamy dwa talerzyki, błękitny oraz fioletowy. Układamy kanapeczki, zrobimy dwie różne kanapki i teraz czas na jakieś dodatki. Czy tutaj, o rany, na dole też są jakieś formy, groszek i marchewka oraz jakiś precel i chyba kawałek ziemniaka, coś takiego. Ale my sobie zaczniemy od zrobienia sera żółtego. On wyląduje na jednej z kanapek. Zobaczcie, jaka fajna forma. Zrobimy ser żółty od razu z dziurkami. Upychamy tutaj ciastolinę. Dosyć mocno ją wciskamy, aby fajnie te dziurki nam się tam pojawiły.
Ok. Nadmiar ciastoliny oczywiście ściągamy. I teraz czas na wyciągnięcie tego sera, bo on nam utknął w tej formie. No to przyciskamy i jest, mamy to. Wow! Powiedziałabym, że nawet taki idealny. On wyląduje na tej kanapce, a na drugiej wyląduje sałata. Do tego potrzebna jest zielona ciastolina. Może zrobimy takie dwa listki sałaty. Również upychamy wszystko do środka. Wówczas ten fajny wzór nam tutaj się odciśnie, który jest pokazany z drugiej strony. No, wychodź sałato. Jest pierwszy kawałek. Teraz druga sałata. I teraz jak ja to wyciągnę? O rany, chyba pomogę sobie widelcem. I to ląduje na drugiej kanapce z tej oto strony. Te dwie foremki już są wykorzystane. Sięgam po kolejną. Ulala, słuchajcie, to jest chyba kawałek mięska albo szyneczka. No to jedną kanapkę zrobimy z mięsem, a drugą kanapkę zrobimy wegetariańską. Co Wy na to? Dla tych, którzy lubią jeść mięso i dla tych, którzy nie lubią jeść mięsa. Ja nie jem zbyt dużo mięsa. Jak już to tylko czasami na obiad. Na śniadanie do kanapek i na kolację nie używam żadnych wędlin. Staram się ich unikać. No ale chyba ten kawałek szyneczki powinien być ok. Dobra, wyskakuj! O rany, utknął! Muszę sobie pomóc teraz tutaj kawałkiem tej ciastoliny. Ale zrobiłam dziurę. <laughs> I no, wyjdzie czy nie? O rany. O, dobra. Jest kawałek szynki. O, to w ogóle wygląda jak jakiś stek idealny na obiad. I to wyląduje na naszym serku. Nie odkładam tej czerwonej ciastoliny. Wygrzebię, słuchajcie, tutaj taką resztkę, bo prawie całość poszła na tę szynkę. Ale do wegetariańskiej kanapki zrobimy jeszcze coś czerwonego. Będzie to pomidor. Chyba gdzieś tutaj widziałam formę. O właśnie, to jest forma do pomidorka. W takim razie upychamy. Zrobimy takie cieniutkie plasterki pomidorka. Jeden. I teraz jeszcze drugi.
I wyciągamy go. Dobra, on ląduje teraz na naszej sałacie. Nasza kanapka pnie się do góry, słuchajcie, jest coraz wyższa, tych produktów jest coraz więcej. Czas teraz na następne formy. Jajko sadzone. O rany, słuchajcie, to też fajnie będzie pasować. Potrzebujemy do tego białej ciastoliny. Zagniatamy ją troszeczkę i musimy ją tutaj upchnąć do środka, tak aby powstał nam kształt jajka sadzonego. No zazwyczaj jest to po prostu taka biała plama. Upychamy i słuchajcie, dobra, czas teraz. Jest, mamy to, ekstra wygląda. I resztka żółtej ciastoliny. Musimy zrobić przecież żółtko. Turlam, turlam kulkę, tydam, tydam, tydam. Zobaczcie, wykorzystuję tylko moje paluszki. Zgniatamy i przyklejamy to na samym środku. Oto jajko sadzone. Nie wiem, czy Wy lubicie jeść jajko sadzone tak oddzielnie, czy też na kanapkę, bo ja bardzo lubię na takie tosty. Więc tutaj to jajko będzie idealnie pasować. Przygniatamy. Mam jeszcze kawałek cebulki. Ja nie lubię cebuli. Ugh. Ale dodam to na tę kanapkę z serem i z szynką. Cebulkę zrobimy białą. Jest idealnie okrągła. To jest taki krążek cebuli, tak to się chyba nazywa fachowo, no nie jestem pewna. Ale powinno mieć właśnie takie fajne paseczki, trochę jak pieniek od drewna. I układamy to na samej górze. Pamiętajcie, że tutaj na spodzie była forma do zrobienia marchewki. Ja już nie będę ruszać tego talerzyka, bo tam już jest moja kanapka. Ale zrobimy marchewkę sami. Przecież to wcale nie jest trudne. Bierzemy sobie albo czerwoną, albo pomarańczową ciastolinę, jak tam wolicie. I musimy ją mocno tutaj zlepić ze sobą. Musimy zrobić dosłownie idealną kuleczkę. Jakby to był idealny kauczuk, wiecie? Wówczas marchewka wyjdzie również idealna. Ja to, zobaczcie, i zagniatam, i obkręcam. I teraz już będę formować kuleczkę. O, słuchajcie, prawie jest idealna. I teraz tak, musimy nadać jej taki podłużny kształt, ale z jednej strony musi być zakończona właśnie w ten sposób. O, chyba jednak mogłam sięgnąć po pomarańczową ciastolinę, no ale trudno. Możemy ją troszeczkę spłaszczyć, zrobić takie nacięcia.
No ekstra to wygląda, no powiem Wam, pierwsza klasa, tylko brakuje jeszcze czegoś zielonego tutaj na górę. Mam odrobinę zielonej ciastoliny. Może ja ją tak rozciągnę. O, w ten oto sposób i spróbujemy z niej coś teraz wyciąć. Znaczy nie coś, tylko natkę taką u góry, listki. Jakoś tak. O rany. <laughs> Nie wiem do końca, co ja tutaj wycinam, ale zaraz wyjdą mi na pewno z tego jakieś listki. One muszą po prostu wystawać tak z naszej marchewki. Jeden, drugi i trzeci. I teraz może podklejamy je tam na dole. Jeszcze raz poprawiamy te nacięcia. I proszę bardzo, marchewka idealna jest już gotowa. Musimy ją teraz dołożyć z jednej strony. Gdzie by to zrobić? Może tutaj, na tę stronę dokładamy tę przepyszną marchewkę. Szybka zabawa z małym zestawem Play Doh, ale zobaczcie, jakie piękne rzeczy udało nam się zrobić. Jestem zachwycona. Gdyby ktoś tak od rana robił mi takie przepyszne kanapki, no tak to muszę wstawać sama i robić kanapki dla mojego syna do szkoły. On na pewno wybrałby kanapkę taką, bo on uwielbia ser żółty. Chyba bym musiała tylko ściągnąć tę cebulkę. A Wy którą kanapkę wolicie? Kanapkę z warzywami i z jajkiem? Czy też może kanapkę z szynką i do tego marchewka do schrupania? Subskrybujcie, lajkujcie i komentujcie codziennie, każdego dnia od rana na kanale Poziomka wspólna zabawa z ciastoliną Play Doh. Codziennie możecie zobaczyć nowości na tym kanale. Do usłyszenia! Pozdrawiam Was, kochani. Do jutra. Pa, pa!